Podcast geopolityczny, przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku dwa tematy. Po pierwsze, doniesienia amerykańskich mediów o tym, że ukraiński wywiad wojskowy miał wspierać dżihadystów w Syrii. Jeżeli tak jest rzeczywiście, że terroryści z Syrii byli w jakiś sposób szkoleni czy wyposażani przez Ukraińców, no to rzeczywiście mamy potężny problem w Europie Wschodniej, potężny problem dla bezpieczeństwa także państwa polskiego i warto to przeanalizować. Drugi temat to jest próba odpowiedzi na pytanie, kto dzisiaj jest prawdziwym liderem Europy Środkowo-Wschodniej. Czy, tak jak mówi część establishmentu politycznego w Polsce, to właśnie nasz kraj, który ma być ambicje do bycia liderem Trójmorza, różnego rodzaju inicjatyw, są rozwijane koncepcje jeszcze te przedwojenne Międzymorza, mówi się o perspektywach jakiejś Unii Środkowoeuropejskiej, no ale okazuje się, że tak naprawdę patrząc na to ostatnie spotkanie Viktora Orbana z Donaldem Trumpem w prywatnej posiadłości Trumpa na Florydzie, okazuje się, że jest zgoła inaczej. To przez wielu tak krytykowana dyplomacja węgierska jest niezwykle skuteczna, o wiele skuteczniejsza od dyplomacji państwa polskiego i to przy tym głównym stoliku gry zaczyna właśnie rozsiadać się nie kto inny jak premier Węgier. O tym w dzisiejszym odcinku. Chciałem Państwa zaprosić na najbliższą niedzielę na godzinę 18 na transmisję na żywo, na program na żywo z serii Akademia Geopolityki. To będzie mój wykład zatytułowany Wprowadzenie do geopolityki. Jest już playlista na moim kanale zatytułowana Akademia Geopolityki. Znajdują się tam wykłady popularno-naukowe i akademickie wszystkich tych, którzy są zainteresowani nie tylko komentarzami, nie tylko publicystyką, czyli tymi bieżącymi sprawami, ale także pogłębieniem wiedzy z zakresu właśnie geopolityki. Serdecznie zapraszam. W każdą niedzielę grudnia będzie się odbywał taki właśnie wykład na żywo z prezentacją. Także zachęcam do pojawienia się, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do wciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do komentowania, do lajkowania, do udostępniania linków w mediach społecznościowych, do wspierania kanału. Dziękuję za każdą kawę postawioną i przechodzimy do pierwszego tematu. W mijającym tygodniu amerykański dziennik Washington Post napisał, że Ukraina wsparła obalenie prezydenta Syrii Bashara al-Assada. Ta pomoc, to wsparcie dla rebeliantów, dla dżihadystów miało być w postaci po pierwsze dronów, po drugie w postaci operatorów i instruktorów, którzy mieli właśnie wspierać islamistów walczących z syryjską armią arabską. Washington Post napisał, że 4 do 5 tygodni przed rozpoczęciem tej ofensywy dżihadystycznej organizacji, przez wielu określanej mianem organizacji terrorystycznej Hayat Tahrir ash-Sham, ukraiński wywiad miał wysłać do jednej z głównych baz HTS, czyli do bazy w Idlib, 20 doświadczonych operatorów dronów oraz 150 samych bezzałogowych aparatów latających. To wszystko właśnie zostało przekazane w minioną środę, czyli 11 grudnia 2024 roku na łamach Washington Post. Ta liczba dronów nie była duża, no patrząc na te wszystkie statystyki wojny na Ukrainie, no to jednak liczba 150 dronów, no to nie jest imponująca liczba. Niemniej jednak, patrząc na wyposażenie, czy to syryjskiej armii arabskiej, czy w ogóle wyposażenie wszystkich jednostek walczących, różnego rodzaju formacji militarnych, paramilitarnych w Syrii, to jednak sprawne ich wykorzystanie takiej liczby 150 maszyn, 150 bezzałogowców jednak odegrało istotną rolę na samym tym, powiedzmy, pierwszym etapie ofensywy, samo zaskoczenie, uderzenie, nieprzygotowanie strony rządowej, no, brak takiego doświadczenia, jeśli chodzi o obronę, działania defensywne, jeśli chodzi o użycie bezzałogowców, to niewątpliwie miało swoje istotne znaczenie. Oczywiście najważniejsza, kluczowa kwestia to była polityczna decyzja przekazania władzy, odpuszczenia władzy w Syrii przez Bashara al-Assada, co było uzgodnione i jeżeli chodzi o jego rozmowy z Władimirem Putinem, jeżeli chodzi o rozmowy międzynarodowe na szczeblu, powiedzmy, na tej linii Moskwa, Teheran, Ankara. Natomiast tutaj amerykański dziennik przede wszystkim nazywa te ukraińskie działania na rzecz wsparcia syryjskich islamistów tajemnicą Poliszynela. To znaczy wszyscy tak naprawdę ważni gracze doskonale mieli wiedzieć, że Ukraina, że operatorzy z Ukrainy będą wspierać HTS, będą wspierać tych dżihadystów. Chociaż też gazeta zauważa, Washington Post zauważa, że administracja Joe Bidena, że przedstawiciele tej administracji publicznie zaprzeczali, żeby mieli jakąkolwiek wiedzę o użyciu, chociaż wiemy doskonale, że przecież Amerykanie szkolili Ukraińców, przekazywali im i przekazują zresztą drony, szkolili operatorów, szkolili z taktyki użycia dronów i to na różnych szczeblach tak naprawdę w tym zakresie. Natomiast Ukraińcy, jak podkreśla Washington Post, otwarcie mówili o tym, otwarcie zresztą sygnalizowali swoje zamiary. Tutaj przywoływany jest Kijew Post z 3 Czerwca bieżącego roku. No i tutaj było cytowane źródło przez ukraiński portal powołujące się na źródło w wywiadzie wojskowym, czyli właśnie w tym wywiadzie HUR, które miało informować, że od początku bieżącego 2024 roku syryjscy rebelianci mieli być wspierani przez ukraińskich oficerów wywiadu i mieli prowadzić liczne ataki na rosyjskie obiekty wojskowe znajdujące się właśnie na terenie Syrii. Tak brzmiało to właśnie na ukraińskim portalu. Zresztą nie tylko na tym ukraińskim portalu, bo informacje na temat ataku na różnego rodzaju rosyjskie pozycje na terenie Syrii znajdowały się także w mediach społecznościowych. Miało to ukazywać właśnie wspieranie przez Ukrainę dżihadystów syryjskich walczących także, jak podkreślano, właśnie z Rosjanami. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że jeżeli to jest rzeczywiście wszystko prawdą, to co przekazał amerykański dziennik, to o czym pisały ukraińskie media, no to sytuacja państwa polskiego jest bardzo zła. To znaczy mamy za naszą wschodnią granicą państwo, które znajduje się na tej finansowej kroplówce z zachodu, państwo, w którym środowiska polityczne cały czas się radykalizują, które buduje swoją tożsamość narodową na kulcie ludobójców z ukraińskiej powstańczej armii, z OUN, Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów, które blokuje od wielu lat ekshumację polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa, które wstawia pomniki zbrodniarzom takim jak Bandera i Szuchewicz, które jest na tyle sprawne, że jest w stanie oddziaływać na terenie Bliskiego Wschodu, jest w stanie bardzo sprawnie szkolić i przeprowadzać ataki o charakterze, no wszystko wskazuje na to, zgodnie z doniesieniami amerykańskich mediów, o charakterze terrorystycznym na terenie właśnie na terenie Syrii. No i pytanie, czy to się nie zemści, czy to się nie obróci przeciwko państwu polskiemu. Przecież Polska nie brała żadnego, mówiąc takim językiem potocznym, nie brała żadnego ślubu z Ukrainą, nie podpisywała żadnego sojuszu z Ukrainą. Nikt nie da dzisiaj żadnych gwarancji, że w jednym z możliwych scenariuszy w przyszłości jest jakiś konflikt polsko-ukraiński. Co wówczas? Przecież za wschodnią granicą jest kilkaset tysięcy uzbrojonych po zęby właśnie żołnierzy, funkcjonariuszy, członków różnego rodzaju formacji paramilitarnych, którzy są no, uzbrojeni w zachodni sprzęt, świetnie wyszkoleni, co zresztą widać. No i pytanie, jeżeli są skłonni do wspierania organizacji terrorystycznej, ja niewątpliwie ta koalicja, ten zlepek, który jest no właśnie określany tym zbiorczym mianem Hayat Tahrir ash-Sham, czyli HTS, przez wielu, wielu komentatorów jest uznawany po prostu za organizację stricte terrorystyczną. Patrząc na przeszłość tych poszczególnych działaczy, no na czele z Al-Dżulanim, no jasno można powiedzieć, że jest tam cała masa terrorystów. Jeżeli tych ludzi wspiera wywiad ukraiński, no to jest pytanie o dalsze losy także Europy, nie tylko samej Ukrainy, ale Europy. Co będzie, jeżeli dojdzie do emigracji tych ludzi wyszkolonych na zachód, o czym przestrzega chociażby kontrwywiad cywilny Republiki Czeskiej, BIS, mówiąc o tym, że to będzie potężny problem. To też warto podkreślić, to zresztą szanowni widzowie, słuchacze podcastu geopolitycznego wielokrotnie już podkreślali, że ta sytuacja, w której weterani, kombatanci Sił Zbrojnych Ukrainy mieliby przyjeżdżać do swoich żon, partnerek, do swoich dzieci na zachodzie, no jest pewnym odwróceniem pojęć, bo to przecież nie żołnierze, nie rezerwiści powinni wracać do swoich dzieci, do swoich żon, no ale to te żony, to te dzieci powinny wrócić do swoich mężów, do swoich ojców na Ukrainę. No bo przecież jeżeli wojna się zakończy, to w naturalny sposób te osoby, które wyemigrowały, powinny wrócić na Ukrainę, a nie na odwrót. To jest sytuacja postawiona na głowie, że ktokolwiek dzisiaj zakłada, nie mówię oczywiście o komentatorach, którzy przewidują różnego rodzaju scenariusze, ale mówię o politykach, mówię o urzędnikach, którzy przygotowują się na opcję przyjęcia dodatkowej emigracji ukraińskiej. No to jest sprawa postawiona absolutnie na głowie. Tutaj należy zrobić wszystko, aby jak najszybciej zakończyć wojnę na Ukrainie i stworzyć warunki do powrotu migrantów, do tych wszystkich emigrantów, którzy musieli wyjechać z Ukrainy albo chcieli po prostu wyjechać, bo wiemy doskonale, że na Ukrainie nie ma żadnej wojny pełnoskalowej, że ta wojna toczy się, działania lądowe na niewielkiej części Ukrainy. Spora część tych Ukraińców, która wyjechała ze swojego kraju, wyjechała z obszarów, na których nie toczą się bezpośrednie działania wojenne i to jest tajemnica Poliszynela, o tym wszyscy wiedzą. Natomiast już po zakończeniu wojny, po ustaniu działań wojennych jakichkolwiek, w naturalny sposób takie państwa jak Polska, jak inne kraje europejskie powinny zrobić wszystko, aby po prostu umożliwić tym emigrantom ukraińskim powrót do kraju, a nie dalsze ich utrzymywanie. I to jest w naturalny sposób polską racją stanu i polskim interesem narodowym. Również oczywiście służby specjalne państwa polskiego, również rząd Rzeczypospolitej powinien robić wszystko, aby nie dopuścić do groźby pojawienia się jakiegokolwiek terroryzmu, jakichkolwiek aktów terroru właśnie z tego kierunku ukraińskiego. No jak mówię, jeżeli media amerykańskie już dzisiaj biją na alarm i informują o tym, że dochodzi do wspierania terrorystów przez wywiad ukraiński, no to jest pytanie, czy nie może dojść do czegoś takiego w Europie. No należy robić wszystko, aby absolutnie do tego nie doszło.
9 grudnia 2024 roku w rezydencji Donalda Trumpa Mar-a-Lago w Palm Beach na Florydzie doszło do spotkania prezydenta elekta z premierem Węgier Viktorem Orbanem. I niewątpliwie jest to bardzo duży format spotkania, jak na państwo, nazwijmy to, stosunkowo niewielkie, stosunkowo niewielkiego gracza właśnie w Unii Europejskiej i w Sojuszu Północnoatlantyckim. Niespełna 10-milionowe Węgry są w stanie grać naprawdę powyżej, wydawałoby się, swoich możliwości. Natomiast to wszystko pokazuje, że sprawna dyplomacja, że sprawny aparat państwowy, że no, stosunkowo wysoka kultura strategiczna jak na państwo tej wielkości jest w stanie naprawdę dawać ogromne efekty. To znaczy, tak jak powiedziałem, państwo liczące nieco ponad 9,5 miliona mieszkańców jest w stanie nie tylko odgrywać istotną rolę w Unii Europejskiej, w Sojuszu Północnoatlantyckim, ale także utrzymywać bardzo dobre relacje z Federacją Rosyjską, z Chińską Republiką Ludową, z innymi krajami grupy BRICS+, a także mieć osobiste bardzo dobre relacje, jeżeli chodzi o przywódców państwa węgierskiego, czy to z Donaldem Trumpem, czy to z Władimirem Putinem, czy z Xi Jinpingiem. To pokazuje, że jednak duża waga przywiązywana do kwestii dyplomacji, do kwestii wykuwania pewnej doktryny polityki zagranicznej, strategii, studiów strategicznych ma ogromne znaczenie. I tutaj też warto podkreślić, że Viktor Orban spotkał się nie tylko z prezydentem elektem Donaldem Trumpem, ale także w spotkaniu uczestniczył Elon Musk, no, miliarder, bliski obecnie współpracownik Donalda Trumpa, wizjoner, bardzo rzutki przedsiębiorca, biznesmen, bardzo głęboko powiązany z bardzo strategicznymi, powiedziałbym, gałęziami gospodarki amerykańskiej, między innymi sektora kosmicznego. No i też warto podkreślić, że w tym spotkaniu wziął udział doradca Donalda Trumpa, doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego w przyszłej administracji, Michael Waltz. I to jest niezwykle istotne. To jest takie spotkanie, którego tak naprawdę myślę, że wielu polityków w Polsce zazdrości Wiktorowi Orbanowi. Przypomnę tylko, że przecież Andrzej Duda, pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, zapowiadał, kancelaria prezydenta zapowiadała, że być może dojdzie właśnie do spotkania już po wyborach 5 listopada. No do takiego spotkania nie doszło, nie doszło do wylotu prezydenta Dudy do Stanów Zjednoczonych i to pokazuje tak naprawdę rangę Polski, rangę samego prezydenta Andrzeja Dudy w tych relacjach interpersonalnych. Myślę, że w Polsce zbyt mocno przeceniamy czy może inaczej, establishment polityczny państwa polskiego zbyt mocno przecenia rolę Polski, rolę polskich, nazwijmy to w cudzysłowie, elit politycznych. Tak naprawdę one są o wiele słabsze niż elity węgierskie. Wystarczy spojrzeć na to, jaką pozycję ma Peter Szijjártó na salonach międzynarodowych, a jaką ma pozycję Radosław Sikorski. To nie jest pozycja równorzędna. No niestety, czy nam się to podoba, czy nie, dyplomacja węgierska jest sprawniejsza niż dyplomacja państwa polskiego, a Viktor Orban cieszy się znacznie większym poważaniem na arenie międzynarodowej niż premier Donald Tusk, czy wcześniej premier Mateusz Morawiecki. No takie są po prostu fakty. Jeżeli chodzi o samą rozmowę na ten właśnie Orban-Trump, to ani prezydent elekt Stanów Zjednoczonych, ani inni uczestnicy tego spotkania nie ujawnili. Nie ujawnili, natomiast no, tutaj trudno się spodziewać, aby temat wojny na Ukrainie nie był dyskutowany. Wydaje się, że jak najbardziej tak. Wiemy doskonale, jakie stanowisko reprezentują Węgrzy. To jest pytanie o przyszłość Zakarpacia również. To jest kwestia przyszłości mniejszości węgierskiej właśnie na Zakarpaciu. Niewątpliwie Viktora Orbana najbardziej mogło ciekawić kwestia szybkiego zakończenia wojny na Ukrainie i pytania oczywiście o przyszłość, także o kształt granic. To myślę, że mogło być jak najbardziej poruszane. Kwestia, czy to będzie zamrożenie konfliktu, czy to będzie rozejm, czy to będzie trwały rozejm, czy będzie to wreszcie jakiś traktat pokojowy. No i kwestia ostatecznego kształtu granic, bo to jest również niezwykle istotne. Widzimy te wszystkie wrzutki medialne, które są robione w ostatnim czasie, od końca listopada już pojawiają się w przestrzeni medialnej, publicznie podnoszone nawet przez media głównego nurtu jakieś scenariusze nawet dezintegracji terytorialnej państwa ukraińskiego i to widać, jak bardzo mocno rząd węgierski zabiega o prawa swojej diaspory. To jest niezwykle cenne, myślę, że takie doświadczenie i taki wzór dla decydentów państwa polskiego, którzy powinni brać przykład z tego, jak można zabiegać o interesy swojej diaspory, jak można zabiegać o interesy właśnie swoich rodaków poza granicami. To myślę, że tutaj patrząc na prawa do nauczania w języku węgierskim, patrząc na to, jak skuteczny jest Viktor Orban i Peter Szijjártó, ten duet, jeżeli chodzi o dyplomację, prowadzenie polityki zagranicznej Węgier, jak bardzo mocno wymogli na Ukrainie respektowanie praw mniejszości węgierskiej, no to jasno pokazuje, że jednak ta polityka wielowektorowa, że ta strategia realizmu suwerennego realizowana przez Viktora Orbana jest niezwykle skuteczna. Oczywiście też warto podkreślić, że są określone koszty, które ponoszą Węgrzy, określonego zachowania na arenie międzynarodowej, coś, co na pewno się nie podoba części polityków w Polsce, zwłaszcza tych polityków prawicowych, nazwijmy to, czyli bardzo bliskie relacje Viktora Orbana i Benjamina Netanyahu. Przypomnę tylko, że Węgrzy nie uznali decyzji Międzynarodowego Trybunału Karnego o aresztowaniu Benjamina Netanyahu i Joawa Galanta między innymi. I zresztą bardzo jasno Budapeszt oświadczył, że zaprasza premiera Izraela właśnie na Węgry, że nie będzie respektowany wyrok MTS-u i MTK, przepraszam. I tutaj niewątpliwie jest ten taki bardzo, bardzo ścisłe relacje Węgier i Izraela. No, to jest oczywiście pewien koszt, który Węgrzy ponoszą, taki, a nie inny wybór, kierowanie się takimi, a nie innymi wskazaniami polityki realnej. Nie gesty, nie frazesy, nie jakieś działania pod publiczkę, ale konkretna, realna polityka. Myślę, że to też patrząc na debatę publiczną na Węgrzech, jasno to jest pokazanie, że skoro państwa arabskie, że jeżeli świat islamu nie jest w stanie skutecznie pomóc narodowi palestyńskiemu, Turcja, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Arabia Saudyjska, Egipt, możemy wymieniać długo kraje regionu, które nie są w stanie w żaden skuteczny sposób pomóc narodowi palestyńskiemu, to tym bardziej takiego obowiązku nie mają Węgrzy i Węgrzy nie będą narażać swoich interesów, swoich żywotnych interesów energetycznych, gospodarczych, szeroko pojętych, finansowych, politycznych w imię jakichś gestów takich, powiedzmy antyizraelskich. No tu kierują się do bólu po prostu polityką realną. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba, no Orban jest niezwykle, niezwykle skuteczny. I to ten powrót Donalda Trumpa do Białego Domu niewątpliwie stwarza szansę na stanie się przez Węgry podmiotem polityki międzynarodowej, no graczem, po prostu graczem, nie przedmiotem, nie instrumentem tej polityki, ale takim, można powiedzieć, naprawdę prawdziwym graczem. Oczywiście nie na miarę Turcji, nie mówiąc o Rosji czy Chinach, ale niewątpliwie liczącym się liderem. To nie Polska staje się liderem Europy Środkowo-Wschodniej, ale niewątpliwie już dzisiaj można powiedzieć, że takim liderem są Węgrzy. No, widać, że te dobre relacje z Donaldem Trumpem bezpośrednio po prostu wpływają na to, że to Węgrzy, że to Budapeszt jest dzisiaj centrum Europy Środkowo-Wschodniej. Mimo całej tej narracji mówiącej o Międzymorzu, o Trójmorzu, o byciu przez Polskę liderem, o jakichś perspektywach Unii Środkowoeuropejskiej, której liderem miałaby być Polska. No dzisiaj Polska nie ma atutów, po prostu nie ma atutów. Polska przekazała wszystko, co mogła ze swoich rezerw Ukrainie bezkosztowo albo prawie bezkosztowo, nie mając z tego kompletnie nic, żadnych zysków tak naprawdę finansowych, geopolitycznych również nie, to są kłamstwa mówiące o tym, że wspieranie przez Polskę dzisiaj Ukrainy gwarantuje nam jakiekolwiek bezpieczeństwo. No to są jakieś mrzonki kompletnie oderwane od rzeczywistości, od polityki realnej. Patrząc na to, Że dzisiaj to Węgrzy stają się liderem Europy Środkowo-Wschodniej, widać całe bankructwo polskiej polityki wschodniej. Rozmieszczenie na terytorium Białorusi kilkudziesięciu rosyjskich głowic atomowych, perspektywa rozmieszczenia hipersonicznych pocisków Oresznik, no jasno pokazuje, że doszło do kompletnego załamania się polskiej polityki wschodniej. No jest niewątpliwie od kogo się uczyć prawdziwej polityki realnej w Europie Środkowo-Wschodniej. Dziękuję Państwu za uwagę.